Bo w sumie chodzi o to, by umieć złapać dystans między życiem realnym a wirtualnym. Jak wielu ludzi też się na tym łapię, że zamiast pójść spać albo wstać, bezsensownie leżę i przeglądam internet. Radzę sobie z tym tak, że zazwyczaj ta poduszka i ten telefon no to się razem nie spotykają, bo gdy kładę się spać, to telefon wcześniej odkładam na drugi koniec pokoju, a kiedy rano wstanę, no to zanim wezmę telefon do ręki, no to muszę z tego łóżka wstać. Kolejna kwestia to taka uczciwość i sprawiedliwość, jeśli chodzi o poświęcanie czasu. I tu nie chodzi o to, że już nie mogę korzystać z TikToka, czemu nie? Ja go bardzo lubię, dużo się dzięki niemu dowiaduję, ale chodzi o to, by ten czas równoważyć. Daną ilość czasu poświęcam na sen, na TikToka, na naukę, na rodzinę, przyjaciół, na zabawę offline ze znajomymi na jakiejś imprezie. A skoro już o imprezach, rodzinie, znajomych mowa, to warto mieć świadomość, że ani internet, ani TikTok to nie zając, oni nam nie uciekną. Jeżeli na przykład spotykamy kogoś znajomego albo na przykład rodzice wchodzą do kuchni, to warto ten filmik zastopować, zapisać albo polubić i dokończyć później, a im poświęcić ten czas, który akurat wspólnie mamy. Pamiętajmy również o tym, by po prostu nie marnować w internecie czasu na materiały, które nas nie interesują. Na przykład na TikToku jest opcja nie interesuje mnie przy danym filmiku, jeżeli jego tematyka jest dla nas nieinteresująca i później algorytm już nie będzie nam podsyłał materiałów, które nam po prostu są nieprzydatne. Tu nie chodzi o to, by nagle bardzo ograniczyć korzystanie z naszych telefonów, innych sprzętów, internetu, aplikacji i mediów społecznościowych. Nie. Tu chodzi o to, by korzystać z nich z głową.